Jesteśmy w Pradze. W Pradze, w czeskim, e, e, w Ostrawie, w czeskim ładnym e, mieście. Jak widzimy, troszkę podobne do Łodzi to miasto, bo no różne wieżowce, tam tramwaje, a tutaj kebab indyjski. No, atmosfera bardzo letnia. To chyba wszyscy widzą po ubraniach ludzi, rodziców. Chociaż niektórzy też w kurtkach dzisiaj. Chociaż w Polsce, w Polsce burza, na Ostrawie, w Czechach, na Czechach e, ładna pogoda dosyć. Tylko teraz przyszły takie chmury, które przewidują niestety troszkę też deszczu. Tam dzieci bawiące się w fontannie. W ogóle to jest rynek. Więc to to nie jest. No i właśnie to coś, co się mi się, co mi się w Polsce mi się nie podoba, czyli śmieci od różnych, bat, od różnych batoników, yy, czy K F C. No tutaj, tutaj stoimy pod ratuszem, nie tutaj w placu, a więc, a więc na Starówce yy, i roboty drogowe remontują tutaj większą część, jak widzicie, widać tam jeszcze tam.
Księgarni też.
Mm, niestety
Chyba tutaj zajęte, jeśli tu Kalam. Czekaj. To pan to zrobi jeszcze.
Możesz, na razie.
musimy się udać w krótką podróż.
Chodź, Adam.
Może to, może to też wyrzucisz na mój kanał.
Chodź, aparat.
Dobrze.
Będzie się wrzucić?
E, tutaj jakieś takie coś jak central Łodzi, czy po prostu jakieś zwyczajne centrum handlowe.
Jak to nazwie?
Takie, no po prostu Tesco, Billa, D M,
Daj tam malutki, daj, weź rączkę.
no i rodzice. A tutaj ja.
Trzymam małego. Co się stało tam?
Po prostu chciałem pomachać do tego.
Do ekranu.
Co?
Do ekranu chciał pomachać.
E, teraz koło fontanna, więc będzie troszkę, będzie, tak, będzie troszkę hałasu.
Trzymasz telefon?
Ale tutaj mam w ogóle osiem minut i trzydzieści osiem sekund max. A więc mogę osiem minut i trzydzieści osiem e, nagrywać w tych sobie śmietnikach.
K F C chyba w każdym standardowym w Polsce i
Ja bym się dzisiaj przeżył na łóżkiem jak kiedyś.
Co?
Adam nagrywa, chciałam ci powiedzieć.
Jadą.
Allianz. Allianz, Allianz pewnie większość kojarzy tę nazwę z, nie z bankiem, ale z niemieckim stadionem w Monachium. E, tutaj o, o, Apple. Mój tablet. <laughs> Nie się nagrywam na telefonie. Teraz um, no i e, ogólka są sklep dealerów Samsung.
Będzie.
Tutaj troszkę będzie świeciło
Nie widzisz to?
słońce, więc może nie do końca
Jak to się nazywa?
Papierniczy coś tam
będzie widać.
Nie, ciągniki muszą być.
To jest też jakiś sklep z latą.
Aha.
No i tutaj już moim pracy budowy z koparką. Stephen Dum i Notarsmenarna. O Jezu, sklep z zabawkami, ale z magnesami. Fajne pamiątki.
Będzie tu?
Muszę kończyć ten filmik właśnie pod snupem, bo nie można.
To jest?
Pa.